Czy pan Marek Jakubiak miał prawo zainwestować swoje prywatne pieniądze w swoją karierę polityczną?
Miał.
Miał. Miał. Tylko Winnicki i jego sitwa nie miała prawa sprzedać Ruchu Narodowego panu Jakubiakowi.
O to właśnie chodzi. Tak. No. To, że tamten płacił, no to jego.
Także ja mówię tak, ja do pana Jakubiaka nie mam pretensji. Jak ktoś ma forsę, to może nawet nie palić w piecu. To jego forsa i robi jak chce. Biznes mu się udał. Ale że reszta zrobiła taką rzecz, to niech przynajmniej nie udają, że tak powiem. Bo już nie mówię o ich walorach moralnych. Oni po prostu nie nadają się do robienia interesów, czyli do polityki po prostu.
No do niczego się moim zdaniem nie nadają, jedynie nadają się do zdrady narodowej i do obrzucania łajnem porządnych, uczciwych ludzi.
Ale
To tyle się nadają.
Paweł, to nie o mnie tylko już chodzi. Zobacz. Potem Jacka Międlara hołubili. Jak się okazało, że przestał być księdzem, to już zdrajca, tam zaczęli plotki rozpuszczać, że tam, prawda, no różne, ja nie będę powtarzał nawet tego. Czyli nikt rozsądny więcej z tymi ludźmi nie będzie chciał mieć nic do czynienia.
Nie idzie pan na Marsz Niepodległości?
Nie wiem tego. Ja zawsze jak byłem, to zawsze i tak wpłacałem pieniądze na Marsz Niepodległości. To, że w 2012 roku to ja nie dałem się wykiwać policji dowodzonej przez Platformę i doprowadzić do masakry, to ja już nie będę tego przypominał. Tylko ci ludzie, którzy cało wrócili do domu, to powinni wiedzieć, jaki był plan, że Marsz Niepodległości w 2012 roku był spacyfikowany, żeby polała się krew. Taki był plan. To się nie udało. Jeżeli ktoś mi obwinia za to, że przyłożyłem rękę do tego, że kolejne marsze się odbyły, że nie było ofiar, to plujcie na mnie dalej, jesteście owsiakami tylko z drugiej strony, robicie deal, robicie świństwo. I jeżeli ktoś mówi, że ja pluję na Kościół katolicki, ja nie pluję na Kościół katolicki. Ja pluję i mieszam z gównem zdradzieckich hierarchów, którzy opuścili Jezusa Chrystusa.
Mamy?
I będę to robił. A jak wy nie macie odwagi, to nie wiem, czy was jakieś związki homoseksualne, czy strach kieruje, mnie to już nie interesuje.